Rozmowa z panią Anną Osmakowicz. Pani Aniu, jak to się zaczęło? A może od czego się zaczęło? Może coś yy, było więcej niż, niż muzyka?
A, zaczęło się bardzo wcześnie. E, szkoła muzyczna pierwszego stopnia, czyli od szóstego roku życia. E, systematycznie wszystko tak jak normalnie się dzieje. Droga edukacji. <laughs>
No tak, to jest normalne. <laughs>
Potem poznałam Tadzia Preisnera, mając, nie wiem, lat szesnaście.
O, to dawno, dawno.
Tak, przy, <laughs> tak, przy okazji mm, jakiegoś konkursu, na którym był akompaniatorem. E, no i tak zaczęła się nasza współpraca, która w sumie trwała do ostatniej chwili jego życia.
No ale poza y, tą przygodą z Preisnerem było coś więcej. Cała droga bardzo bogata.
No, bardzo, bardzo dużo rzeczy, <laughs> bardzo dużo rzeczy wydarzyło się po drodze. W osiemdziesiątym czwartym roku Złoty Samowar w Zielonej Górze, e, festiwale w Kołobrzegu, e, festiwal piosenki czeskiej i słowackiej, e, dwadzieścia lat pracy na deskach Teatru Wielkiego. E, no i teraz wróciłam do rozrywki.
No właśnie. Czyli, czyli to było te drugie podejście do, do rozrywki. A jeżeli tak, to od czego się zaczęło? Te drugie podejście.
E, to znaczy cały czas coś tam kontynuowałam i robiłam i, i nigdy nie zapomniałam o tym. W międzyczasie nagrywałam płytę z kolendami, yy, potem przygotowywałam się do nagrania ballad jazzowych poprzedniej swojej płyty Intymny Świat.
No, a to jeszcze chyba były te y, języku eksperancki, tak?
W języku esperanto nagrane zostały kolendy. Dwie płyty, które, które poszły na świat w bardzo, że tak powiem, no, ciekawy sposób, gdyż no, dzięki temu polskie kolendy były śpiewane w Brazylii, w Wenezueli,
Czyli poszły w świat.
poszły w świat. W trzydziestu sześciu krajach świata się ukazały.
O. Aha, a później?
A później, później była płyta Intymny Świat z balladami jazzowymi. Yy, Adama Skorupki utwory, Stasia Niewelta, także właśnie Tadzia Preisnera, Nettera, piękny utwór, Nie wyszło nam. A teraz płyta autorska Tadeusza Preisnera.
Też y, Autorów mnogość, bardzo znanych.
No i wspaniałych autorów tekstu. Wojtek Młynarski, Bogdan Choiński, Jerzy Gałkowski, Masłowski, Zuzanna Celmer, Wisława Szymborska. No i pan Eugeniusz Orłow oczywiście, który napisał wspaniały tekst do Kajtkowej Kołysanki.
<laughs> Dziękuję. Akurat się trochę udało. A co dalej?
A dalej? Dalej teraz koncerty promujące płytę. Mam nadzieję, że płyta się spodoba i,
A jakieś plany?
i coś tam będzie dalej. Plany są na promocję tej płyty za oceanem.
Aha. A, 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 a poza promocją jeszcze coś dalej?
Toronto i Nowy Jork. A poza promocją już jest propozycja nagrania kolejnej, kolejnej płyty i się przygotowuję do tego, ale na razie jeszcze nie chcę.
Czy coś jakieś owiane tajemnicą?
Na razie jeszcze nie chcę zdradzać.
No lepiej nie, <laughs> to, to jest zrozumiałe. Lepiej nie, plany trzeba mieć, bo to jest zrozumiałe, ale lepiej nie zapeszyć. Ale znajdujemy się tutaj w bardzo ciekawym miejscu. Może coś
Grodzisko Barbarka, tak, od którego y, wywodzi się miasto Serock. Bardzo piękna okolica, Zalew Zegrzyński, przewspaniałe powietrze, obok rezerwat ptaków, las, woda, cudowne miejsce.
przespacerowałem się, to, to jest teren dosyć piękny i zadbany. Nawet nie, nie spodziewałem się, że Urząd Miasta tak, że, że tak pracuje, że tak ten, ten wąwóz nie, nieprzeciętny, tajemniczy.
Przepiękne, czyste miasto, tak. Jest tu ślicznie.
No to jest rzeczywiście piękna sprawa. No to może na, na tyle, tyle z Anią Osmakowicz dla Nowej Telewizji kropka P L rozmawiał Eugeniusz Orłow. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.